Yo, yo, yo! I to brzmi absurdalnie, ale trzeba przyznać, że kolejny odcinek z E A Sports F C Beta pojawił się dzisiaj i jak widać mamy tryby z FIFA, których nie powinno tu być. Nie wiem, czemu tam są, nie wiem czemu, ale są. Ale dzisiaj przetestujemy nową karierę, karierę online w trybie offline, czyli bo nie mam jeszcze połączenia w tej grze z internetem, więc to będzie kariera online z offline, da się tak grać, ale to jest dziwne i sami to zobaczycie, jak to jest. Są nowe do-, dodatki, bo oglądałem przed chwilą, jak to wszystko fajnie wygląda, żeby wam to nagrać. Pojawił się nam zawodnik w menu, więc mamy jakąś tam nowość, Haaland, jak widać. Więc dobra, wchodzimy i raczej tutaj powinniśmy użyć obecnych składów z tego względu, że, że właśnie nie mam tego połączenia z internetem z tą betą jeszcze. Jutro ma być jakaś aktualizacja większa, więc może już ten Ultimate Team też będzie, zobaczymy. E, dobra, i jak widać, jak widać mamy tutaj nowy wybór kariery i możemy wybrać tę normalną karierę, czyli menedżera i zawodnika, ale też możemy wybrać karierę online. I dzisiaj wydarzenie to zrobimy. Weźmiemy sobie karierę dla zawodnika online i stworzymy nowego zawodnika online. Mam nadzieję, że żadnych błędów tu nie będzie, bo oglądałem, że wiele błędów było, że tam znowu znikali i w ogóle no. Dobra, weźmy sobie, oj, i super, zawodnika nie ma, zawodnika nie ma, ale nazwijmy go Frank yy, i Ocean, tak, Frank Ocean, przydomek niech będzie yy, wyłączony, no i na koszulce niech będzie Blonded, Blonded, bo to album, więc niech będzie Blonded, no i wszystko tutaj niech będzie już normalnie tak jak jest. E, no i myślę, że tutaj jeszcze pozycję mu zmienimy na środkowego ofensywnego pomocnika. Tak będzie najlepiej, jak widać, tak jest najlepiej. No nie wiem, nie widać nic, więc nie pokażę wam nic tutaj więcej, więc przechodzimy dalej i jak widać mamy nową zmianę w wyborze z, e, teamów. Możemy zmienić stroje. Możemy zmienić stroje, jakiś <laughs> błąd kolejny tutaj się nam wdarł, ale możemy tutaj właśnie za pomocą tego przycisku zmienić stroje i patrzcie to, tutaj klikając zmieniamy te stroje, a obok mamy polubienie. Możemy ulubić ten zespół, polubić i później użyć go w turnieju jako już gotowy, żeby tam już nie przeklikiwać. Ale dzisiaj skupimy się na karierze Athletikiem Bilbao i w tym klubie właśnie rozpoczniemy karierę. Więc tak, jak widać, tu mamy ustawienia pod tą karierę. Ja sobie tylko włączę możliwość gry ze znajomymi, ponieważ będę nagrywał odcinek z youtuberami już niebawem, więc chciałbym z nimi sobie pograć, mam nadzieję już w tej karierce albo w menedżerze. Więc lecimy dalej i zobaczymy, jak to będzie. Mamy tryb prazmatu, który będzie dostępny później. I tak, mamy loading screen i lecimy. Mam nadzieję, że film wam się spodoba. Jeżeli tak, to zostawcie pod tym odcinkiem sto pięćdziesiąt łapek w górę i będzie trzeci odcinek już z jakimś tam youtuberkiem na pewno, bo już się ugadałem z jednym, więc tyle i będzie kolejny odcinek. Dobra, napiszmy sobie tutaj karierkę i lecimy dalej, już nie przedłużając. I właśnie tu jest kolejna nowość. Możemy założyć konto na E S Socials F C, czyli na portalu społecznościowym, gdzie uwaga, możemy postować, dodawać znajomych i możemy również mieć kursor. Tak, jest kursor, który odpowiada strzałką, więc ciężko się nim operuje. Mam nadzieję, że zmienią to na myszkę. Jest takie właśnie logo też, jak widzicie, no dziwne to jest wszystko, ale dobra, no zalogujmy się, utwórzmy konto. Właśnie jak mówiłem, możecie tworzyć nawet grupki na Messengerze takim typowym.
Więc no można swoje... O, aha, teraz się to pojawił. E, możecie nawet stworzyć focus menu już tutaj w tej grze. Dobra, to wpiszmy jakieś podstawowe dane moje. No nie będziemy się tutaj więcej na, niej, na nimi rozwodzić. Możemy też inne imię i nazwisko niż w grze, którą wybraliśmy. I właśnie mamy feed. Mamy feed i <laughs> możemy tutaj mać, mamy taki wybór, mamy naszego trenera, mamy Williamsa, mamy bramkarza i mamy Juriego, który też dostał betę, który też sobie pokrywa i też, z którym może zagramy coś tam kiedyś. No, opublikujmy jakiś post. Jak widać, możemy łatwo post opublikować, szybko nam się opublikował i możemy go też zalajkować, więc super, możemy tutaj mieć interakcję zarąbistą w tym trybie. No, zaobserwujmy Juriego, no i możemy stąd już wyjść, bo chcę wam więcej rzeczy pokazać. Jeszcze dzisiaj gameplayu nie pokażę, bo dzisiaj tak bardziej od menu strony. No ale jak widzicie, patrzcie, jest warto. Kup trampolinę, idź do klubu nocnego Pyramids. No moim zdaniem nie spełnia wymagań wiekowych, trzeba mieć dwadzieścia trzy lata, no dziwne. Można kupić też auto i mieszkanie, to są jakieś nowości. Słyszałem, że jakieś wyścigi też w tej grze są, to dziwne, że to jest gra piłkarska, są jakieś wyścigi. No jak widać, mamy proste menu, tutaj nic tam się nie zmieniło, mamy Kotwicę Kołobrzeg z drugiej ligi. Nie wiem, co ona tu robi, nie pytajcie mnie, proszę, nie pytajcie mnie, bo ja nie jestem deweloperem, więc nie wiem, pytajcie E A Sports. No jak widać, możecie też wysyłać wiadomości, tam widzicie, mamy od Juriego. No i mamy różne tam, e, możemy na treningi z graczami online robić, ranking, to wszystko wam mogę pokazać w następnym odcinku, w tym bardziej skupimy się tak bardziej ogólnie. Zobaczmy jeszcze kalendarz i zobaczmy, kiedy gramy z Kotwicą Kołobrzeg i jak to wygląda. Ok, gramy dwudziestego trzeciego lipca, więc, więc myślę, że wam ten mecz pokażę, ale to już jak zostawicie sto pięćdziesiąt łapek w górę, nie chcę robić jakichś wysokich progów, nie chcę też przedłużać. Pokazywałem wam dzisiaj większość rzeczy niż w ostatnim odcinku, w kolejnym mogę wam więcej pokazać, jak chcecie, napiszcie w komentarzu, co chcecie zobaczyć. Ja się z wami żegnam, byłem Dante, a to był odcinek, drugi odcinek z bety E A Sports. Żegnam was serdecznie. Prism Mode, pa pa.